Cześć, tu Michał, witam wszystkich bardzo serdecznie i znalazłem najrzadszą rzecz w lesie.
Enderman.
Dzisiaj jest ze mną nowa osoba, Erikas, a dla mnie bardzo już znana, bo jej jeżeli nie wiecie. Erikas to jest mój kolega z przedszkola. Przywitaj się z widzami. Erikas!
Hej.
No i tak, no i dzisiaj znaleźliśmy największą posiadłość leśną.
Cześć.
To jest najrzadsze bardzo. I słuchajcie, jestem bardzo tym podekscytowany. Erikas i ja jesteśmy bardzo tym podekscytowani. Tutaj obok jest Zinksokirc. Już drugi raz. No dobra. To jest trochę większe niż na ostatnim odcinku, co przechodziłem o Big Clown w Robloxie. No i słuchajcie. No i ta posiadłość jest taka najrzadsza chyba twierdza. To jest chyba twierdza nad twierdzy. O, tu jest grabieżca, ale fajnie. No, na sur...
Tutaj są takie moby, które...
No ale tak, znaleźliśmy, ja i Erika, znaleźliśmy naprawdę bardzo rzadką rzecz. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego kolejnego odcinku ze mną i z Erikasem. A się już żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Enderman.
Cześć!